Witam wszystkich na kanale Lotowanie Andrzeja. Jestem dzisiaj na targu w Radomiu przy ulicy Lubelskiej sześćdziesiąt pięć. Kończy się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dziękuję wszystkim za oglądanie moich filmów, polubienia, wpisy i łapki. Zachęcam do odwiedzania grup gołębiarskich na Facebooku. Polecam bardzo prężną grupę Stara Gołębiarska Szkoła plus Sport Gołębiarski, gdzie hodowcy pokazują wiele ciekawych filmów. Grupa Bez Wałka P K T zachęca wszystkich do wymiany gołębi. Warto zapoznać się z jej regulaminem wraz z kolorem W, administratorem tych grup. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Myślę, że tradycyjnie będziemy się spotykać na kanale Lotowania Andrzeja. A teraz startujemy i zapraszam na film. Bocianki to ile taka parka takich bocianków? Stówkę, proszę bardzo, takie bocianki. A ten Budapeszcik to jest fajny taki, samiczka.
Tak.
Kosztuje? piętnaście złotych. Taką samiczkę można dzisiaj kupić w Radomiu piętnaście złotych. Bielutka, naprawdę fajny gołąbek. Nie mam Budapesztem, ale miła sztuczka, ale ona pójdzie. To coś, coś panowie opowiedzieć tutaj, te żółte to, to, jest, to są wszystkie pocztowe, tak? No.
To nie jest niemiecki pocztowy.
O, ten niemiecki wystawowy, bo tak ciemno jeszcze. Ten niemiecki wystawowy to jest samczyk czy samiczka? Kosztuje?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Taki niemiecki wystawowy i po stówce widziałem, cenili. Nie wiem.
Promocja zboża jeszcze.
<coughs> Promocja. A te tutaj reszta tych gołąbków?
Proszę?
Reszta tutaj to, to kolegi, tak?
Kolegi są.
Nie wiadomo.
Idziemy, zobaczymy.
Dzięki bardzo. Takie mamy krótkie jaśniaczki, ale nie znam ceny, bo nie ma właściciela. Jest bardzo duży rynek, hodowcy latają, kupują. Też nie ma właściciela, bo nie ma ceny. Sorki, przepraszam. Te koroniate kolego, po ile tak mniej więcej?
Po dwie i pół dyszki, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki, po dwie dyszki zapraszam do kolegi. Proszę zobaczyć, jak gołąbki się ładnie prezentują. Się bardzo duży rynek. Takie mam gołąbki, fajna białogonka taka jest, a taka białogonka malutka tutaj. Po ile ona też, też dwie dyszki?
Nie no, ta to trzy i pół.
Więcej, trzy i pół dyszki. <laughs> Dobrze. Takie Budapeszki to kolego po ile? Czy twoje?
Po pięćdziesiąt po stówce.
Po pięćdziesiąt stówce, bo są y, kończate, tak?
No, no właśnie.
Kończate właśnie. A tutaj jest wiedeński taki czarny, po ile?
osiemdziesiąt złotych, pięćdziesiąt.
osiemdziesiąt, ten żółty wiedeński samczyk, samiczka ten żółty. Samczyk.
Samczyk.
I kosztuje?
No, stówkę się woła, ile która.
Stówkę.
Nie znam ceny, nie ma właściciela. <clears throat> To nagrywam papuszki pana Zbyszka.
Panie.
Panie Zbyszko, to są faliste, tak? Dobrze mówię?
Tak, panie, faliste.
Ile kosztują?
Po dwie i pół dychy, panie.
Dwie podychy. Te też faliste, te niebieskie, też dwie podyszki.
Też faliste, panie. Tylko te, te, nie, te nie faliste są.
A te to są nie faliste chyba. A to co to jest?
Te są żółte.
Żółte, tak? Kosztują?
Co tam masz?
Panie Zbyszku, a to te jeszcze te koguciki ile? osiemdziesiąt parka. Też nie ma właścicielów. Ludzie latają, kupują. Proszę bardzo, takie jaśniaczki mam. Te jaśniaczki po ile tak mniej więcej?
Podyszku, podyszku.
Po dyszku zapraszamy do Radomia. Po dyszku dzisiaj bardzo duży rynek.
Dzisiaj może poczekam na to. A jak nie, to, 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 to
Nie ma problemu, kiedy ci pasuje. Jak będzie, będzie wziął się w parę ten czarny, to nie ma, nie ma właściciela. Tak?
Tak, tak.
Takie wywroteczki parka ile? Czarne, czerwone po ile?
Po pięć złotych, panie.
Po...
<laughs>
Nie no, pomiędzy to nie. Pominajmy po dyszku takie wywrotki, ja panu powiem.
No dobra, niech będą po dyszku, ale
Takie wywrotki też i, i kosztują. Co prawda łapcie mają też tak samo fajne. Takie jaśniaczki, nie wiem po ile, bo koledzy latają i kupują z rana. Też są białe. Pusta klateczka już. Widymki parka ile? pięćdziesiąt złotych. A tutaj ciemne po ile? Po dziesięć złotych wszystko i tiplerek jest tak samo. Po dyszku zapraszamy do Radomia. Dzisiaj bardzo duży rynek. Jaśniaczki. Taki ten pasiaczek, to co to jest ten pasiaczek biały?
Samiczka.
I kosztuje?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, a te jaśniaczki? Już klateczka pusta, już poszło wszystko. Pokosztują wylociki po ile?
czterdzieści.
Te pocztowe to są po ile tak od do?
Po dyszku.
Po dyszku. Tu fajne jaśniaczki. Te jaśniaczki po ile?
Po dwie dyszki. Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. Słabo widać. Takie jaśniaczki od do?
A tak dwie, trzy dychy.
Dwie, trzy. Fajne serki, proszę bardzo. Te serki to są chyba kupione, zakupione.
Ale to kupisz sobie.
Proszę bardzo, jakie ładne serki dzisiaj w Radomiu. Pasiaczek bielutki. Te gołąbki zostały zakupione dzisiaj w Radomiu. Bielutkie ogonki, ale... No.
No kobzów parę, kurwa.
O kurczę. Dzisiaj ba bardzo takie króliki od do.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od stówki do stu dwudziestu.
Od stówki do stu jeszcze samczyki czy samiczki?
Same dziewczynki.
Same dziewczynki. Dzięki.
Szło do wieczora.
Takie egierskie, to ile taka parka takich egierskich czerwonych?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych.
Będzie jutro rynek.
Też są egierskie chyba, nie?
Tak.
Takie egierskie do siebie ile parka?
To sześćdziesiąt złotych za parę.
A te bociany, bocia, bociany łódzkie, tak?
Po y, węgierskie.
Węgierskie. Ile parka takich bocianów?
Y, pięć dych.
pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy Buda Budapeszki.
Będzie jutro rynek. A po trzy i pół dyszki.
Po trzy i pół dyszki te Budapeszki koncate.
Będzie jutro rynek.
A przepraszam, dobrze. Te wiedeńskie tak po ile tam mniej więcej te?
Po cztery dychy.
Po cztery dyszki, Budapeszki po trzy dyszki, te łapciate to ładne te Budapeszty są. Deszcz zaczyna padać, gołębie mamy. Takie czajki to, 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 to po ile?
Po trzydzieści złotych.
Po trzydzieści złotych te czajeczki mamy, proszę bardzo. <clears throat> A to? Nie ten Budapeszt, yy, bo pięćdziesiąt złotych.
Deresze, a Budapeszty po pięć dych. Koncate.
Kończate Budapeszki mamy po pięćdziesiąt złotych.
Witam.
Witam pana udanego Sylwestra, zdrówka pozdrawiam tego wszystkiego wzajemnie.
No wzajemnie, wszystkiego najlepszego.
A dresze po ile tak mniej więcej za parkę?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Zapraszam do Radomia, bardzo duży rynek dziś. Bardzo duży targ, nie ma właściciela. Hodowcy latają z rana, kupują. Takie, takie, takie pawiki to po ile za parkę?
Po ile? piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych mamy po pawiki. Proszę bardzo, koledzy, czytajcie komentarze, to też jest tam pawiki na białych ogonach, tak?
Tak, tak, para.
Kosztują pięćdziesiąt złotych.
Pięć dych.
A ten co to jest ten, ten tutaj? Ten co to jest? Bok, bo tak nie widać.
Samica.
A, bok samica, ale z tych pawi. Bok, pawik.
Tak, tak, par.
I ta samiczka ile?
Pięć dyszek.
pięćdziesiąt. Była akurat czwartek. Te, te, te gołąbki to po ile te posiaczki, tak mniej więcej karpiaczki? Po trzydzieści złotych zapraszamy do Radomia. Znowu pada. Ale hodowcy nie wymięk. Kurczę, nie widzę tutaj. A tiplerki tu są, tiplerki kornia, nie wywrotki. A masiuszki, o masiusz polski. U mnie tak ciemno jeszcze. I takie masiuszki ile parka?
Yy, dwieście złotych.
dwieście złotych. Te pocztowe to po ile masz?
A różnie, od pięciu do dziesięciu.
Od pięciu do dziesięciu.
Sypnij mu busi.
Już też zaczyna padać. Czy to są, kolego, twoje?
Kolegi.
I po ile tutaj to są pantosze chyba, tak?
Czaposze czy jak?
Czaposze, czaposze, czaposze. <laughs> Trzy, cztery dyszki mam takie czaposzki siebie końcate.
Trzy, cztery dyszki.
Apel do hodowców, czytamy komentarze pod filmem i piszemy w której minucie. Proszę zobaczyć, jakie śniaczki tutaj mam takie składowe, to niektóre, proszę bardzo, tu jest taki oprawiony, ładny, smolny. I co to, to, co są to, to oprawione tutaj?
Para parzystych.
Pora parzysta i co one kosztują?
Osiem stówek.
osiem stówek? osiemset złotych te gołąbki tutaj te jasne, proszę zobaczyć, jak się prezentują. osiemset złotych, proszę bardzo. A tutaj ta białogonka tutaj?
Tutaj ta biała ogonka tutaj.
Ta buszata?
No.
Samiczka.
A ta, ta, ta.
To stóweczka.
Stóweczka, proszę bardzo, takie gołąbki. Zapraszamy do Radomia. Te pocztowe tak od do?
Po sześć dyszek za parę, trzy pary.
sześćdziesiąt złotych za parkę, trzy parki ma pan, a to są z kartami, tak? Czy bez?
Znaczy mogę karty tam załatwię do nich, bo to z- zmarł hodowca i wziąłem od syna.
Aha. Aha, rozumiem. Czyli karty by były jakby coś.
Samczyk wysoki.
A te brudki, te para?
Samczyki, samczyki.
Samczyki. O, takie brudeczki, ten czerwony, czarny, po ile za sztukę?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, a tutaj?
Nie, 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 dwie i pół dychy.
Czepelek to jest ten koroniaty?
Nie, dwie i pół dychy, nie.
Czepelek? Kolego, to jest czepelek, tutaj ten koroniaty kosztuje.
Co? Tak, samiczka, tak. Dwie i pół dyszki.
A widymki tutaj?
Słucham?
Te widymki czarne po ile?
Widymki pięć dyszek.
Czaposzek osiemdziesiąt złotych parka.
Czapochy osiemdziesiąt.
Mamy jaśniaczki takie składowe. Po ile takie jaśniaczki?
Po piętnaście złotych.
Po piętnaście złotych. Zapraszam do Radomia. A ten krzyżak, co to jest? Ten czerwony?
Samczyk.
I kosztuje? Jaśniaczki te składowe po ile? Nie ma domu, nie ma kolegi tutaj. A te jaśniaczki tutaj jest.
O, to jest z tego. O, stówkę, półtorej stówki.
Stówkę, półtorej stówki zapraszamy do kolegi. Mancik, nie było. O, tu proszę zobaczyć te gołąbki. Krótkie, małe po dziesięć złotych. Dzisiaj mam w Radomiu. Bardzo dużo jest dzisiaj targ i koledzy troszeczkę na święta poschodzili z ceny. Ale coś tam się kupuje i sprzedaje jak to targ. Ten perłowy na białym gonicu on kosztuje? Dwie stówki, a te perłowe tutaj, te bleciki?
No, kwestia dogadania, sto pięćdziesiąt.
Kwestia, kwestia dogadania. Do kolegi jakby co. To mam taka wyższa półka, takie jaśniaczki perłowe, po ile kolego?
Osiem dyszek.
osiem dyszek, proszę zobaczyć, jak się gołębki prezentują. Dobrze, deszcz przestał padać, ale hodowcy dopisali. Tak samo tutaj. Po osiem dyszek, bo takie mamy gołąbki ściągowe, wszystko. Tu mamy saksońskie tarczowe, te żółte jest parka parzysta. Ale nie, ten marzy to jest saksoński tarczowy.
Tak, a to jest czajka.
A właśnie, trzeba dobrze się przyglądać. Ten saksoński tarczowy żółty, to co to jest, samczyk?
Samczyk.
I kosztuje?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych, tak? A tu jest fajna, kurczę, to jest. To jest, jak?
Pancerek. Pancerek.
Pancerek, znaczy nie, ja powiedział, że, że to nie jest pancerek. Ale nie będę już... Samczyk czy samiczka to żółte?
Samczyk.
I czajka mamy tu, to jest czajka saksońska, samiczka chyba, tak? Bardzo fajna. Kosztuje?
Cztery dychy.
A ten to jest szymelek, ten łapciaty, czy to jest albumek?
Albumek.
Albumek kosztuje?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. Tak, ja bym powiedział też, że to jest sroczka żółta.
Sroczka żółta. Niech będzie sroczka żółta.
Sroczka żółta. Jedni mówią sroczki, zależy gdzie co.
No tak.
Ale równa taka fajna sroczka. Proszę bardzo, fajne gołąbki.
Bardzo fajne Budapeszki. Proszę zobaczyć, jak Budapeszki są równe jedne drugiej, bez takich końcy. Szyjki to wianeczki fajne. Po ile takie Budapeszty?
Po dyszku.
Po dyszku dzisiaj mamy w Radomiu takie Budapeszki. Czyściutkie, bielutkie. Końca, fajne gołąbki. Po dyszku zapraszamy do kolegi, jakby coś też potrzebował. Piszemy w komentarzach, której minucie. Dzisiaj naprawdę jest targ ostatni w starym roku. Bardzo dobry targ, duże gołębi i hodowcy schodzą z ceny. Dobrych lotów w nowym roku i udanego Sylwestra życzę wszystkim. Takie kremeczki to do ile? Taka zaparka? Po trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych.
A to jest żałobny masłowy. Co to jest ten żałobny?
Masłowy samica.
I kosztuje ona? pięćdziesiąt złotych. Kapusta, czyli pan Paweł to poschodził z ceny. Krymeczki żółte pana Pawła nagrywam, jak pan Paweł coś potrzebował do pana Pawła. Ile ta parka?
A siedem dych się ceni.
siedemdziesiąt złotych się ceni. Proszę zobaczyć, kosmy mają ładne, ładne krymeczki. Kolega Paweł tu czyta komentarze pod filmem. Mam bardzo fajne jaśniaczki. Takie jaśniaczki po ile od do?
Zależy który. To ich kupiłem i dla siebie.
To, to jest wiedeński, nie? Te czarne. Ile taki wiedeński?
Ile?
Kosztuje? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych. Też wiedeński jest. I sroczka taka czarna. Te sroczki to parzyste są te sroczki.
Para, tak.
Ile kosztują?
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. To są tiplerki czy wywrotki te żółte? Te wywrotki żółte po ile?
Po dwie dychy za sztukę.
Po dwadzieścia złotych za sztuczkę. A te widymki?
Te czarne pięć dych para, a ten trzy dychy samiec.
trzydzieści złotych samczyk.
Krymki nie masz, żeby nie
Takie korniate to po ile za sztukę tutaj te korniate?
piętnaście.
piętnaście złotych. A te jasne składowe?
Po cztery dychy.
Też mamy jaśniaczki takie składowe, nie wiem po ile. Te jaśniaczki powinno właśnie.
Nie ma gospodarza.
Jaśniaczki tak po ile te składowe? Po pięćdziesiąt złotych takie jaśniaczki mamy dzisiaj w Radomiu. Koledzy poschodzili z ceny troszeczkę.
Szeroko my.
Te Budapeszki po ile, kolego? Od dwudziestu do pięćdziesięciu, od dwudziestu do pięćdziesięciu złotych te Budapeszty. Tu mamy karierki. I po ile te karierki?
osiemdziesiąt złotych za sztukę.
Za sztukę, tak? Za osiemdziesiąt złotych za sztukę te karierki. A ten garbacz?
Pa, cała para jest.
Parka tych garbaczy.
Oczywiście to samo kosztuje.
I też osiemdziesiąt złotych parka, czy sztuka? Tak. Parka. Sztuka.
Sztuka, sztuka.
Sztuka osiemdziesiąt złotych. A ten maściuch?
Samczyk jest stówka.
Ta biała ogonka co ona kosztuje?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Tu mamy berlińskie, te łapciate właśnie takie kosmate, ten, ten, te siwe, parka tych berlińskich. I co one kosztują?
To nie para, dwa samce.
Aha, samczyki.
No, po półtorej stówy.
I takie samczyki? Półtorej stówki. A widymki te są motyle inaczej warszawskie, bo na krótkich dziobkach, tak?
To on tak się kurwa.
I kosztują? Od trzystu złotych wyż za sztukę, tak? Od trzystu zwyż za sztukę, dzięki, czarny, tak? Tu mam maściuszki, krótkie dzioby, te żółte to par parzyste są, czy nie?
Młode.
Młode to są i par...
Para jest, ale nie są w parze.
Samiec i samiczka nie są w parze te żółte. I, ko... i ile kosztują?
Cztery stówki.
A te czarne?
Też cztery stówki.
Cztery stówki. Winerki tak po ile po stówce, tak?
Tak samo. Jedne pięćset, drugie czterysta.
Z wyższej półki te winereczki, proszę zobaczyć. Te sroczki, te żółte to jest para tych sroczek, czy nie?
To jest para.
I kosztują?
Samiec, samica, no jeszcze nie, nie w parze.
Ja wiem, po ile taka parka mniej więcej? Takie jaśniaczki kończymy. Te parówki składowe tak mniej więcej.
Cześć Andrzejku.
Witam. Danego Sylwestra wszystkiego dobrego. A przepraszam.
No również. Zdróweczka przede wszystkim Andrzejku.
Takie paróweczki po ile tutaj?
A od stówki osiem dych zależy. Wyloty są na białych, na ciemny jest, bielutkie.
Zależy od, są wyloty, ale gołębie są białe widać. Zależy, można z kolegą negocjować cenę.
Samiczka jasna łapana, wylotka, dwie dyszki.
A, tu jest taka, widzę, malutka, no.
Była na białym, a ta dwa piórka jej wyszły.
Wiemy, trzeba robić zdjęcie. Te jaśniaczki tutaj po ile tak mniej więcej?
Które?
A tak tutaj to, te tutaj właśnie.
Te wszystkie są, cały lot do sprzedania.
Cały lot do sprzedania.
Cały, cały lot.
Yy, piszemy komentarze w którym minucie i po ile tak za, za sztukę ten cały lot?
Złotychów.
Po dziesięć złotych proszę bardzo zobaczyć te jaśniaczki jak się prezentują. Gołąbki widać, że zdrowe. Po dziesięć złotych za sztukę z lotu. Te tak samo, tak?
Tak.
Wszystkie po dziesięć złotych z lotu.
Tak.
Piszemy w której minucie, aby ktoś coś potrzebował.